Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, doszły mnie słuchy, że panu Wiesławowi padły skalary, które miał w swojej hodowli. Bardzo mi z tego powodu przykro i mam nadzieję, że pan Wiesław Smurzyński wyciągnie wnioski z tego, jakie błędy popełnił, bo każdy z nas popełnia błędy, i podniesie się i zacznie znowu rozmnażać te fajne, ładne skalary. Co do łamania RODO, panie Wiesławie, żadno RODO nie zostało złamane, ponieważ jest pan osobą publiczną, nagrywając w serwisie YouTube. Proszę przeczytać zasady YouTube'a. I proszę się skontaktować z inspektorem RODO. Tak więc nie złamałem żadnego przepisu. Mam nadzieję, że się pan podniesie po tym, co się wydarzyło w pańskiej hodowli. I mam nadzieję, że dalej pan będzie nagrywał filmy, bo każda wiedza akwarystyczna jest ważna. Słuchajcie, wracając już do mojego kanału. Pytacie się, czy zawsze zabieram maluchy. Nie. Słuchajcie, na początku mojej przygody ze skalarami starałem się najpierw dobrać parametry wody, by zobaczyć, w jakich parametrach nie pleśnieje mi ikra. Tak więc, kiedy już to dobrałem e, i dobrałem te parametry, gdzie jest to woda z osmozą, e, z osmozy plus dodatek kranu, mam efekt pod tytułem taki, że młode, tak jak widzicie na filmie, jest kilka ziaren niezapłodnionych, bo nie zawsze wszystko samiec zdąży ładnie zapłodnić. Nie wszystko yy, zawsze jest wykształcone tak jak trzeba. Natomiast zobaczcie, tych maluchów, które w tym momencie są yy, w etapie wykluwania się, jest bardzo dużo. Słuchajcie, dodatkowo parę dni temu, a i tutaj para oczywiście opiekuje się tymi, tą ikrą i tym wylęgiem, która, który tutaj jest. Parę dni temu pokazywałem wam film ten o higienie, gdzie wielu was, z was się pewnie oburzyło. Para zielona samica, czarny samiec. Słuchajcie, zabrałem im maluchy ze stożka właśnie w takiej fazie jak tam. Okazuje się, że nie wszystkie zabrałem, bo na dnie, jak widzicie tutaj są maluszki, które, którymi opiekują się rodzice. Bardzo elegancko biorą w pyszczek, wszystkie do jednego miejsca zbierają i co gorsze, że muszę je zabrać od rodziców, ponieważ rodzice szykują się do następnego tarła.
A te maluchy muszę przenieść do ich braci i sióstr, które znajdują się w akwarium niżej. Słuchajcie, przez pierwsze dni, tak jak powtarzam jak mantrę, nie sprzątam. Jedyne co, to dolewam świeżej osmozy, która paruje, ponieważ młode są w dwudziestu ośmiu stopniach. I jak widzicie, tych młodych jest naprawdę całe, całe multum. Dostają kilka razy jeść dziennie, bo pamiętajcie, że skalar to jest pielęgnica i pielęgnice muszą dostawać dużo pokarmu, żeby mieć tempo wzrostu. Przy prawidłowym karmieniu w ciągu dziesięciu tygodni macie handlowego skalara i ja, prowadząc swój sklep mały, jestem w stanie wyprodukować sobie miesięcznie około pięciuset tysiąca sztuk skalarów, które na sklepie sprzedaję w hurtem po pięć złotych. Tak więc jest to naprawdę jakiś oddźwięk finansowy. Słuchajcie, młode, młodym podaję zarówno artemię, która się wykluwa w ten sposób w butelkach po wodzie z napowietrzaniem. Co dwadzieścia cztery godziny. Dzisiaj będę karmił jedną artemią i w ten sam, e, z tą samą butelkę nasypię następną, żeby za czterdzieści osiem godzin móc nakarmić młode, bo taki jest mniej więcej wylęk artemii co czterdzieści osiem godzin. Jeżeli by mi artemia nie wyszła, mam zawsze w zanadrzu pokarm mikro. Zapalę świateło. Pokarm mikro to są te wszystkie robaczki, co tam widzicie, buzują na dnie, żerując na <clears throat> płatkach owsianych z dodatkiem mielonego banana i w tym momencie na odświeżenie tej hodowli dodałem troszeczkę, e, troszeczkę e, jogurtu naturalnego, żeby zbić P H. Słuchajcie, jeżeli jest wszystko dobrze, na ściankach wiadereczka gromadzą się nicienie, którymi po prostu skarmiamy ryby. O, tutaj będzie, o, widać bardziej. Może wyłączę lampkę. No nie bardzo widać, ale w każdym bądź razie e, nicienie. I słuchajcie, można je o, w ten sposób zgarnąć na palucha.
I w ten sposób można podać rybom. Słuchajcie. Ciach. I jak rzucicie to do akwarium, będzie to taka smużka o małych, białych robaczków. I to na tym, o, widzicie, już młode skalary zaczynają do tego podpływać i też zaczynają takiego nicienia zjadać. Ciach, dobra. Jedziemy z koksem dalej. Słuchajcie, większe skalary, takie jak te, które mają tutaj może dwa tygodnie, są na początku karmione już granulatem. I stary, staram się ten granulat podawać im dwa razy dziennie co najmniej. Bo słuchajcie, jak go podam, on delikatnie opada na dno. I ryby dzisiaj już tego granulatu na pewno zjadły dwa, trzy razy i mają pełne brzuchy, co widać na filmie. Takim rybom jak tutaj już sprzątam w akwarium, ponieważ są to ryby, które nie są już tak bardzo wrażliwe na zmiany parametrów wody i nie wpłynie to na ich rozwój. I jak widzicie, chociaż kilka razy jadły, dalej podpłyną do granulatu i będą dziobać. Słuchajcie, trzy tygodniowe może skalary, to już są skalary tej wielkości, co tutaj. I tutaj, jeżeli damy też, jak dzisiaj wszystkim granulat, od razu się na niego, jak widzicie, rzucają i żerują. Takim większym skalarom jak te można już podawać doniczkowca, którego też mam w swojej hodowli. Doniczkowca też sobie hoduję w takich samych wiaderkach, tylko że trzymam go w piwnicy. Doniczkowca nie widać, ponieważ tutaj na sklepie mam już ciepło. Dopiero jak ruszycie ziemię, widać białego doniczkowca w tej ziemi. Normalnie gromadzi on się na pod pasztetem, którym jest karmiony, i wówczas taki pasztet zbieramy i podaje, taki, takiego doniczkowca zbieramy spod pasztetu i podajemy rybom. Słuchajcie, sześciotygodniowe skalary to są skalary, z których już możemy sobie zrobić śmiało yy, selekcję, ponieważ już tutaj płetwy są wykształcone, yy, jest ta ryba żerująca i widać już mniej więcej kolor, jaki się na nim wykształca. Słuchajcie, sam zrobiłem sobie taką selekcję. E, widać tutaj, o, już podpływają głodne skalary do mnie. E, zrobiłem sobie e, selekcję standardów wysokich. Jednego zostawiłem żółtego z czarnymi, e, z czarnymi płetwami. Jeden jest zielony, ten oczywiście moro odpada stąd, bo to jest krótka płetwa, a te z krótką płetwą po prostu są tutaj. One mają dziesięć do jedenastu tygodni i tyle zostało mi może z trzystu sztuk. Tak więc tyle, słuchajcie, o skalarach. Słuchajcie, co do e, reszty mojej hodowli. E, na górze mamy panakulusy, które wam pokazywałem, że się wykluły. Jest ich trzydzieści pięć sztuk. Na razie wyglądają w ten sposób i mają położone liście dębu, w których się chowają. O, tam widzicie? Całe mnóstwo małych żbików. I te ryby nie będą dostawały jeść przez pięć tygodni. Panaqulus jest specyficznym zbrojnikiem i nie wolno mu podawać jedzenia innego niż liście dębu i to, co na nim się wytworzy, stanowi jego florę bakteryjną jelit, ponieważ jeżeli wcześniej podacie jakiekolwiek płatki, ee, ogórka, cukinię, momentalnie rozsadzi mu to przewód pokarmowy i bakteryjne zapalenie przewodu wda się i zabijecie małe ryby. Tak więc panakulusów nie karmimy, rosną. Słuchajcie, e, dzisiaj jeszcze będę robił małą podmianę wody u trzysta trzydzieści trzy Select, ponieważ już wyrzuciłem pierwszy miot rybek. Proszę bardzo, jest dwadzieścia pięć sztuk takich bombeczek.
Ciach. I one momentalnie po zakończeniu resorpcji woreczka żółtkowego zaczną żerować na pokarmie typu Vitalis i czerwony plankton. Słuchajcie, tyle mam dzisiaj Wam do przekazania. Mam nadzieję, że naprawdę akwarystyką będziecie się bawić. Mam nadzieję, że akwarystyka nie umrze, ponieważ naprawdę jest w dużej, dużej recesji, e, jeśli chodzi o Polskę. I jeżeli ludzie tacy jak pan Wiesław, jak ja i inni youtuberzy nie będą e, nagrywali filmów, by przekazać wam, jak zrobić, nie wiem, skalara, zrobić, yy, nie wiem, pielęgniczki kakadu, bo tym się możemy też zająć, barwniaka czerwonobrzuchego, ramirezą, możemy się zająć McMasteri, które ściągnąłem do yy, Polski tutaj z Czech. I jeśli tego wam nikt nie pokaże, to następne pokolenie nie będzie już miało w ogóle podstaw czegokolwiek, ponieważ przestaną czytać książki autorów takich jak Kornobis, gdzie to są naprawdę wielkie podwaliny akwarystyki i wielkie podwaliny wiedzy. Wierzcie mi, że to, co pokazuję wam na filmach, to jest wiedza książkowa z Kornobisa plus swoje doświadczenie. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.